Siemanko, premiera zdrapki Playback plus jubileuszowy milion jako bonus. Zdrapki już zdrapane i jest zarąbiście. W zdrapce Playback w premierze wygrałem stówę. Fajna zdrapka. A w jubileuszowym milionie też stówę. Jest mega na plus. Wydane pięć dych. Wygrane dwie stówy. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, w Playbacku na końcu są kontrolne. Trzy razy P daje stówę, jakby ktoś nie wiedział. Tu dyszka w bonusie, tu dyszka, tu dyszka, same dyszki były. A nie, jedna piątka gdzieś tu była, ale to był rubin, a tu w drugim. Mm. Rubin pięć to tak dyszka, bo razy dwa. Także premiera zarąbista. Wreszcie jakiś większy plus w zdrapkach. Odrobiłem straty. Tu też O P. Pierwszy raz wygrałem w jubileuszowym milion. Stóweczkę, także jest zarąbiście. pięć dych wygrana. Stóweczka. Także elo.